Które z produktów pod marką Lahti Pro uważa Pani za takie hity sprzedażowe lub za produkty najbardziej innowacyjne?
No, wprowadzamy do oferty coraz więcej produktów. Ostatnio staramy się skupiać na szczególnych potrzebach konkretnych grup zawodowych. I takim hitem powiedziałabym, że byłby zestaw dla dekarzy. Dekarze to ogromna grupa zawodowa. To około dwudziestu tysięcy osób, które pracują w tym zawodzie. Przebadaliśmy ich główne potrzeby i wprowadziliśmy na rynek taki zestaw buty i spodnie w modnej czarno-pomarańczowej kolorystyce. Ale co w nich takiego szczególnego? No, spodnie wyróżniają się przede wszystkim wstawkami w części tylnej spodni i przy nakolannikach, wstawkami z gumy. Ta guma ma zapewnić przede wszystkim bezpieczeństwo i uchronić dekarzy przed poślizgiem na, przy pracy na dachach. A wiemy, że z danych Państwowej Inspekcji Pracy wynika, że rzeczywiście ponad pięćdziesiąt procent najcięższych przypadków, wypadków przy pracy w branży budowlanej to są właśnie wypadki przy pracy na wysokości i, i na dachach. W związku z tym uznaliśmy to za jedną z takich kluczowych rzeczy. Te wstawki z gumy chronią nie tylko przed poślizgiem, ale guma wytrzymuje również bardzo wysokie temperatury i pełni też taką funkcję izolacyjną, co też jest dla dekarzy bardzo istotne. Często pracują w warunkach bardzo gorących, ta, jeśli to jest jeszcze w szczególności bla, blaszany dach, to wtedy sami możemy sobie wyobrazić, jak ciężka to praca. Dodatkiem do tych spodni są również buty w podobnej kolorystyce. Tutaj kluczowym elementem jest podeszwa. Podeszwa, która ma specjalny bieżnik, który zapewnia odprowadzanie ciekłych zanieczyszczeń, tak żeby zapewnić antypoślizgowość. Jest jednocześnie elastyczna, również bardzo wytrzymała na temperaturę. Ta guma wytrzymuje styk z temperaturą do trzystu stopni, więc staramy się tutaj zadbać również o, o, o ten element. I myślę, że ponieważ przygotowywane te produkty były w porozumieniu, z, jakby w konsultacjach z dekarzami, to rzeczywiście są idealnym wyborem dla profesjonalisty, który chce zadbać o swój komfort i bezpieczeństwo przede wszystkim przy pracy.
Oczywistym jest, że odzież ochronna musi spełniać szereg rygorystycznych norm, no i poza tym musi być bardzo wygodna dla pracowników. W jaki sposób edukujecie klientów, żeby mogli potem dokonywać świadomego wyboru?
Marka Lahti Pro w zasadzie od początków swojego istnienia ma wpisane w misję edukowanie rynku. Bardzo się cieszymy, że ten rynek się zmienia i rzeczywiście mamy coraz bardziej takich świadomych użytkowników. Natomiast już od lat włączamy do naszego katalogu takie elementy poradnikowe. To jest nawet kilkadziesiąt stron w naszym katalogu, gdzie opisujemy normy obowiązujące w poszczególnych branżach czy przy poszczególnych grupach produktów. Wielu z tych, wielu z naszych użytkowników wiemy, że korzysta z tych poradników bardzo mocno. Przed przygotowaniem ostatniego katalogu zrobiliśmy spore badanie wśród użytkownik- jego użytkowników i zapytaliśmy, które elementy są tymi, z których najczęściej korzystają, które są wartościowym dodatkiem. I okazało się, że te poradniki są nieocenioną pomocą, szczególnie dla małych firm wykonawczych, gdzie mogą w jednym miejscu zebrać sobie taką informację, na podstawie której potem mogą dobrze wybrać produkt do swoich potrzeb, do pracy i zapewnić sobie bezpieczeństwo. Podobne porady są w sekcji porady na naszych stronach internetowych. Jest ich tam nawet jeszcze więcej. Tam również dokładamy część dotyczącą konserwacji odzieży z różnych materiałów. No i wiemy, że jest to bardzo cenione dla naszych użytkowników. A myślę, że ta edukacja w tej chwili, w ostatnim czasie, zaczyna być jeszcze bardziej istotna w kontekście tego, jak zalewają nas w tej chwili towary sprzedawane przez dalekowschodnie platformy sprzedażowe. I też z badań organizacji konsumenckich wynika, że w pokrewnej nam branży odzieżowej ponad połowa produktów sprzedawanych przez te platformy zawiera szkodliwe substancje i między innymi metale ciężkie, więc tym bardziej myślę, świadomość tego, jak, jak wybrać produkty i jak one powinny, jakie, jakie normy powinny spełniać, jest kluczowa.